Witam, z tej strony MisteRiocks i zapraszam na kolejny odcinek serii Minecraft Przygody z YogBox'em. W dzisiejszym odcinku postaram się znaleźć taką wieżę, którą większość nazywa bodajże Battle Tower. Jak znajdę, to pokażę wam, co w ogóle się w niej znajduje. Tylko na wstępie powiem tyle, że można z niej uzyskać bardzo fajne i ciekawe przedmioty. I właśnie jakieś tutaj mi lekko się zwiesiło, ale myślę, że już jest ok. Tutaj jakiś stateczek na dole, jeszcze wam pokażę jedną modyfikację, która po prostu dodaje tam jakieś takie śmieszne stateczki, może i nieśmieszne. Bo taki jeden latający praktycznie skrzydło ma całe z żelaza, więc na tym można się nieźle urobić. Zwłaszcza jak ci taki pokażę na samym początku gry. Tam są tacy piraci, oni są mocni jak cholera. Jeszcze tam gościu z diamentową. Czekaj, jeszcze zobaczę, czy jest tu gdzieś łucznik. Bo łucznik to jest po prostu najgorsze, co może nas spotkać w tym, w tej paczce. Jest, jest jeden. Jest jeden, tam jeszcze się jakiś chowa. O, nie za ciekawie to wygląda. Jakieś same gówna mi się tutaj tworzą. Mogliby tu pierdolnąć tego stateczka latającego, to bym był niebowzięty. Po prostu bym miał już żelazo od groma. A z żelaza idzie zrobić złoto, a później ze złota diamenty, więc już bym miał na diamenty o łatwo jak je zdobyć, a nie bym musiał popierniczać po jakichś zajebanych jaskiniach. Się denerwować, że za chwilę coś mi tu wyskoczy i mnie zabije. Kurczę, co to za jakieś lagi dzisiaj. Po prostu nie wyrobię. No proszę, no niech mi się coś zespełni oprócz tego zasranego statka. Jest zaznaczone, dobra, możemy coś już iść poszukać. Kunie? No jak same gówno, no nic się nie pojawia.
No jaka lipa, no niech się coś pojawi. Tam jeszcze jest ląd, czy już nic? Koniec. Nie jest dżungla, fajnie. Pójdziemy sobie do dżungli. Już sobie zrobiłem tam niektóre rzeczy z żelaza, bo w poprzednim odcinku zebrałem trochę tam, w tej bazie tam było. Przetopiłem i zrobiłem dwa mieczyki i kilofa. Przyda się tam na jakiegoś przypadkowego diamenta, co znajdę. Przecież no, w tym odcinku na pewno nie znajdę, w każdym razie wątpię, że znajdę w tym, ale w którymś na pewno znajdę. O, w dup. Po co ja się w to zaczynałem? No świetnie, jeszcze noc. Najwyżej zginę. W drugim odcinku po prostu jestem najlepszy. O Jezu. Za chwilę pewnie się zaczną jeszcze gorsze lagi. Spierniczaj, głupi kryształ ode mnie. Dobra, idziemy do bazy się przespać. No biegnij. Bo zaraz mi to tutaj dorwie. O, już, już nie bierze od tyłu, zboczeniec zasrany. No, zostawił mnie w spokoju, jest dobrze. Tylko nic mi się tu nie spełni. Kurczę, jaka lipa. Dobra, bo wiecie co? Zobaczę, jak się nagrywa to wszystko. Pójdę do bazy, prześpię się i zobaczymy się za sekundę. Witam ponownie. Sądzę, że wszystko nagrywa się dobrze.
No niestety tak się złożyło, że podczas swojej podróży do bazy zginąłem. Postanowiłem oszczędzić wam w ogóle tej mojej podróży. Po prostu przestałem nagrywać. Co mnie zabiło? Ano wilkołak mnie zabił. Sądzę, że nawet kiedyś go jeszcze wam pokażę. Jakie to też cholerstwo takie. Najwięcej obrażeń mu zadaje złoty miecz. No ja miałem żelazny, więc i tak by za dużo nim nie wskórał. O, jeszcze takie skorpioniki. Giń, muszę znowu poziom nabić. No kurde, jeszcze się... Gin. Ja chcę sobie poekspić, a te mi przeszkadzają, kurde. Skubane. Giń. Czy gdzieś tu jeden mały? Dobra. Olać go. Zombiak jeszcze tam przetrwa jakimś cudem. No, ale jak widzicie, piąty poziom i życie mi się powiększyło o jeden. O kolejny jeden mi się powiększy, jak zdobędę dziesiąty. Nie brzmi to jakoś powalająco. O, wypadł mi artefakt. Bardzo się przyda. Ty dziku. Się teraz tak zastanawiam, w wcześniejszych wersjach dziki mnie atakowały, jak się jakiegoś uderzyło, a teraz to nic. Zastanawiam się, czy jakieś to są błędy, czy po prostu zmienili. Kurczę, te lagi. Właśnie będzie to mnie dręczyło przez może większość odcinków. No kurde. Jakie lagi. Ogarnij się, głupi głupku, no. E no, co jest? Witam ponownie. Przeszedłem parę kroków i jakoś z małym rezultatem, że mi przestał lagować na jakieś dziesięć sekund. O, już okej. Dobra, na razie tam nie idę, jakieś tam podejrzane lagi jak wszędzie. Kurczę, no co jest?
Dobra, na dzisiaj kończę to nagrywanie. Czy to nie jest koniec odcinka? Jutro rano dam więcej materiału, po prostu usiądę z rana, chyba że przestanie tak lagować, to jeszcze dalej pociągnę. Dobra, chyba przestał. O. Za dużo mi się tu gówna spawni, będę musiał chyba zmniejszyć spawn, bo normalnie to nie wyrobię, jak mi tak będzie odpierniczał co chwilę. Dobra, jest chyba ok. Jakieś takie małe lagi są. No, to jest akurat duży. Dobra, nie. Zobaczymy się rano. Kolejne krótkie cięcie. Nie wiem, o co z tym chodzi. Muszę chyba spawn zmienić albo coś w ogóle. Mógł się nam przegrzać. Bo dzisiaj pół dnia nawet chodzi. Dobra, jeszcze chwila pochodzę. Spokój. Dobra. Kończę. Do zobaczenia rano. Witam ponownie. Od tego momentu, gdzie skończyłem nagrywanie, minęło może dwie minuty. Po prostu chcę dzisiaj nagrać to. Nie wyrobię jak nie nagram, jak nie nagram. Po prostu chcę jutro zrenderować i wrzucić, a nie jeszcze wstawać. Nie wiem jeszcze dokładnie, co jutro będę robił. No ale jest na razie ok. Po prostu Minecraft to zrestartowałem. Jakiś chyba przez taki błąd yy, w tym, w tym yogboxie wystąpił. Po prostu zrestartowałem, uruchomiłem ponownie i już ok. Tygrysek się zablokował bardzo dobrze. Nawet mógłby mnie zabić. Z czterema serduszkami to za dużo tutaj nie pomorduję. Czas zostałem, bo za chwilę się na mnie tutaj trzy albo cztery rzucą i będę o dupę. <laughs> Już dwa serca. Spierdzielaj. Uff. Jedno serce. Ja pierniczę.
Na przykład nawet jakbym zginął, to by tylko mi było żal poziomu, bo jest też wgrana modyfikacja, co ekwipunek trafia z powrotem po śmierci. Ej, ty głupi niedźwiedziu, gin i dawaj ryby. No jedno, żeś zaszalał. Mógłby dać chociaż dwie. To byłoby już coś. Ups. Ups. To muszę zbierać. Tam jeszcze plantację tego zrobię, więc będę na to, że tak powiem, wyjebane. Żebym miał tego zarąbania. Będę tym srał normalnie. Kartki jeszcze szkoda, że kibla nie można zrobić w Minecrafcie, to byłoby ciekawie. Jak moje ustawienia dam na far, to będzie wyglądać. Jak dziwno. Byłem na normalu, miałem jakieś trzydzieści F P S ów, dałem na daleki widok i mi dało pięć, no dziwaczne trochę, ale nie narzekam. Im więcej F P S ów, tym więcej, tym lepiej. No tak jak jeszcze wcześniej wspomniałem, dopiero zaczynam, więc jakieś takie z mojej strony faile typu te ze słowami, że albo czegoś zapomnę i tak dalej, to po prostu przy nagrywaniu też jest stres, więc pewnie to jest wynikiem. No a jeszcze pewnie będzie mnie lepiej słychać, bo jakiś taki trzyletni mikrofon wygrzebałem z szafy, już nie nagrywam na tym laptopowym, bo jak tam oglądałem ten mój pierwszy, to praktycznie poracha. A też mi się nie za bardzo specjalnie chciało bawić w całego tego filmu przeglądanie i co chwilę podgłośnianie, wyciszanie i takie tam pierdy. No ja ci kręcę. To zobaczę, jeszcze ile nagrywam. No jeszcze jest czas. Jeśli ten odcinek będzie trwał z dwadzieścia minut z kawałkiem. Wiem, że na YouTube jest tam limit te piętnaście minut, a ja sobie go skasowałem w bardzo prosty sposób, po prostu trzeba było podać swój numer telefonu.
Hmm. A tak jakby zrobić rzeź na zwierzakach, zawsze jakieś doświadczenie będzie. Czym więcej życia, tym będzie łatwiej. I jeszcze też się zastanawiam, czy chatę zrobić z wełny, czy z cobblestone'a. Może wy mi coś poradzicie, z czego by tu tą chatę budować, tylko nie gadajcie, że z dyrtu, bo mnie coś weźmie. Dawaj doświadczenie, głupia świnio. Przecież za mięso bym też się nie obraził. Tego kryształu na razie się nie zaczynam. Znowu mi pierdolnie, a też są kryształy, które potruwają cię, więc nie wiem, czy tak akurat nie ten. Wolę nie ryzykować. Dobrze, żeście nie widzieli tej śmierci. Zresztą to po co się przyznałem do tej śmierci? Nie? Też nie pomyślałem. Mi się wydaje chyba to przez ten ekran, że dolna część tej całej mapki jest podświetlona. To chyba przez ekran laptopa, przecież kontrast jest nierówny. E, z tego konia wypadło mi żarcie? Nie no, zdziwienie. To masakryczne. Jeszcze nic mi z konia takiego coś nie wypadło. Zwykle to jest jakaś skóra. No tego to ja nie chcę. No może to. Przecież nie. To dobra, dobra, to. Niech nie. I tak zginie. A chodź tu. Czas poekspić. O, za chwilę się się... O, życie znowu mi się jedno dodało. Kolejny na piętnastym. Po prostu mnie to cieszy, jak nie wiem. Owca, dawaj wełnę i doświadczenie. Przecież z tych owiec to i tu doświadczenie bieda.
Tam coś jest. Chyba potworny jest... A, creeper. No nie muszę pokazywać, jak creepery wybuchają. A! Kurczę, by mi się przydał ten twój proch. No właśnie. Jak ogarnę jakąś chatkę, to pokażę modyfikacje z nowymi brońmi, które po prostu może nie są jakieś rewelacyjne niektóre, czy nawet niepotrzebne. Czy ten sam typ, takie same obrażenia dodają oczywiście lepszy surowiec, no to idzie, a nie jakiś tam kolejny statek. No coś się zaczyna tu dziać. To by się przydała jakaś cholerna wieża. Hmm, dziwnie to wygląda wszystko takie w śniegu, a to takie... Takie jakieś... takie inne. O, szczur. Ej, tutaj też szczur nie gryzie. Ej, no, miałeś mi dać węgiel, może ty mi dasz? Gdzie tu zombiak? Jeszcze pająk? Świetnie. O, w dupę, ale tam tego się narobiło. Pierdzielać. O, jest węgiel. Już nie przytykajmy go, on się zobaczę. Wyżej zginę. Dobra, chodź. Muszę mieć żarcie. Ej. No kurczę, żarcie mówiłem. Jak zawsze nie można dostać tego, co się oczekuje. Chodź tu, węgielku. Ej, co się gapisz, ty głupia owco. Ech. No pokażcie się. Właśnie i modyfikacja, która dodaje to takie zbliżenie. Klawisz Ctrl lewy. Można to zmienić w tych ustawieniach. Czyli tak sądzę, nie sprawdzałem osobiście. Ale powinno się dać. Taki zombiak z czerwonymi oczami. To modyfikacja, która dodaje zbliżanie i jeszcze takie inne pierdółki związane z ustawieniami wideo, to ej, jak to się zwało? Kurczę, wyleciał mi z głowy. No.
Jak to się zwało? No, miałem to na myśli, czy no nie na myśli, co ja pierniczę teraz. Nie wybuchę. Tak, dwa, dziękuję. Jak to się zwało, no. Wyleciało mi to. No, jaskinia, co? Na razie jaskinię zwiedzam. Dobra. Dobra, czas wracać do tej chaty i zakończyć ten odcinek. Oczywiście dam info na Facebooku. Nie zadawajcie mi takich pytań, jak zrobić stronę na Facebooku, jak coś tam grać, czy jak tam dodać. Mówię, że o dodawaniu modyfikacji do tej paczki zrobię odrębny poradnik. O ja pierdzielę, duch. Chodź tutaj, skurczybyku. Z tego też wypadają. O, ja tutaj próbuję przetrwać, a tu jestem prawie głodny. Pająku, o, spierdalaj. O, za chwilę kolejna żytko. Dawaj, owco, doświadczenie. Creeper. Dobra, creepera zamorduję i powinien mieć lerca. Spierdzielam. Ach. Kurde. Co tam jest? Zombie. Wolę zombiaka atakować. Przynajmniej nie wybuchnie tutaj nagle. O, i kolejny artefakt, bardzo dobrze. Szkielet na razie nie chcę. Nie z... O, dupa. <laughs> Czemu mnie tak wywaliło? Jeszcze pewnie skoczyłem, więc dlatego. Spierdzielaj. Sitam. A. Poczułem się pro. Haha, i sześć serduszek. Jest bardzo dobrze. Jeszcze ty, łowco, zginiesz. Dobra, jeszcze dwieście pięćdziesiąt metrów i czas zakończyć ten odcinek.
Sądzę, że z głosem powinno się polepszyć przez ten mikrofon. W każdym razie sprawdzałem tą krótką trzy czy tam sześciominutowe nagranie, co na początku przerwałem. I sądzę, że powinno być wszystko dobrze. Czy też załamię, jak dźwięk mi się teraz nie nagrał. Bo też tam niektórzy mają problemy. Nagrałem pięćdziesięciominutowy filmik z Minecrafta bez, i okazuje się, że bez dźwięku. Dobra, co dzisiaj zdobyliśmy? Jakieś posrane kule, które mi się w ogóle nie przydadzą pewnie. Albo o czymś nie wiem. Co można z tych kłów uzyskać? Nie, chyba nic. Wiem, że z kłów bodajże... <clears throat> Sorry. Za dużo już mówię i po prostu gardło mi wysiada. Dobra, jesteśmy w bazie. Czas zakończyć. Więc dziękuję wszystkim za oglądnięcie tego odcinka. Sądzę, że jakość dźwięku się polepszyła. Mam w każdym razie taką nadzieję. No jeszcze raz dzięki. Na razie, pa.